To gorący okres dla Fist. Powinienem pomagać, jak tylko mogę. To ten wolontariusz prosił o pomoc.
Hej, jak się cieszę, że cię widzę, Spidey.
Podobno macie jakieś problemy ze zbiórką zabawek.
Cześć, Spidermanie. Jestem sam. Gdy ostatnio sprawdzałem, brakowało nam kilkuset.
Myślisz, że ktoś je ukradł?
Nie wiem, ale dzisiaj jeździć i odbierać zabawki miały dwie ciężarówki, a według naszych przekaźników GPS są trzy. Coś jest nie tak.
Chyba ktoś się pod was podszywa. Ale skąd mam wiedzieć, która to ciężarówka?
Jeśli uda ci się sprawdzić numery tablic, będziemy wiedzieć, która jest lewa.
Możecie na mnie liczyć. Ganki, są trzy ciężarówki Fist w mieście, jedna z nich jest lewa. Przydałaby się pomoc.
Mógłbyś zrobić zdjęcie tablic rejestracyjnych kamerą w swoim kostiumie. Ja porównam je z bazą danych skradzionych aut. Spróbuj z tą ciężarówką. To działa! Dobra, dostałem z Fist lokalizację ciężarówek. Powinieneś je już widzieć. Sfotografuj numery, a ja poszukam ich w bazie danych.
Stary, jesteś wielki. Czekaj na fotki. Muszę odzyskać te zabawki dla dzieciaków. Kurczę, nie ma to jak świąteczny stres. Jedna jest. Teraz tylko cyknąć numery.
Mam. Teraz chwila prawdy. Ta, jest w porządku. Szukaj dalej.
Muszę zrobić zdjęcie z bliska.
Dobra, szukam numeru. Bingo! Śledź tę ciężarówkę!
Słuchaj, chodzi mi o to, żebyś nie robił ze mnie idioty przy Joe, okej? On kieruje tą akcją.
Ale kradzież zabawek? Dzieciaki nie mogą się ich doczekać.
Ej, ja nie dostawałem prezentów, a wyszedłem na
Jasne.
Wygląda na to, że ta kradzież zabawek to część jakiejś umowy, a ten Joe wszystkim kieruje. Tylko jak go znaleźć?
Jeśli uda ci się zrobić zdjęcie twarzy, przepuszczę ją przez specjalny program. Może coś znajdzie.
Okej. Chyba muszę użyć kamuflażu, żeby podejść bliżej. Chyba nie widać za dobrze twarzy.
Super! Sprawdzam zdjęcie. Nie. Bogu ducha winien. Następny. Dobra, sprawdzam policyjną bazę danych. To nasz Joe! Za nim!
Joe! Jadą kupcy!
Niczego nie dotykam! Zaraz będę.
To pewnie kupcy.
Jak będą wszyscy razem, zlikwidujesz cały ten interes.
Przejdźmy do... Dostaniecie najlepsze zabawki sezonu. Pójdą za 2 razy więcej niż zeszłoroczny towar ze Spider-Manem. Ale że lubię z wami pracować, dostaniecie cenę hurtową.
Lepiej niech to będzie 30 tysięcy, bo na tyle się wczoraj umówiliśmy.
Nie wiecie, co się dzieje? Producent zabawek ogłosił wczoraj, że ludziom nadąża za popytem. A tego pająka będzie jeszcze trudniej złapać niż myśleliśmy.
No to 35.
Co słucham?
Spojrzysz swojemu dziecku w oczy i powiesz mu, że nie dostanie nowej zabawki ze Spider-Manem. No to jak będzie?
Daj mi chwilę, dobra? Nie jesteś moim doradcą finansowym. Wyluzuj.
Kradniecie dzieciom zabawki? Chcecie się znaleźć na szczycie mojej listy łotrów do sklepania?
Chyba świąteczny nastrój się wam nie udzielił.
Święta uratowane! Teraz zajrzyj do ciężarówki i sprawdź, czy są zabawki.
Łapy precz od towaru!
Ganki, znalazłem zabawki. Uprzątnę jeszcze tylko maruderów.
Super! Dobra robota.
Jesteś trupem!
Dosyć tego! Zabieram zabawki i idę do domu.
Wszystkich nas nie położysz! Jesteś mnie!
Hej, Sam. Znalazłem zabawki. Wysyłam ci lokalizację, ale są bezpieczne w dokach w Midtown.
Ach, bardzo się cieszę. Już tam jadę. Nie wiem, jak ci dziękować, Spidermanie. Uratowałeś święta wielu dzieci. Nie spuszczę już tych zabawek z oczu.
Nie ma za co, Sam. Życzę ci wesołych świąt.
Ach, nie ma to jak powstrzymać gang złodziei zabawek i uratować święta dla dzieci.
Zgadza się, ale nie zrobiłbym tego bez ciebie, stary.
Okej, szefie, jaki plan?
Rodzina Finn ma pracownię w Midtown. Kiedyś Finn wszystko robiła właśnie tam. Mam nadzieję, że tak jest nadal.
Nie byłoby łatwiej zadzwonić i pogadać?
Nie wydaje mi się. Gdy zobaczyłem ją na moście, nie poznałem jej. Muszę się dowiedzieć, dlaczego to wszystko robi.
No dobra, rób jak uważasz. I dawaj znać.
Miles! W końcu się dodzwoniłem.
O, hej, Pete, co słychać?
Widziałem wiadomości. Były po symkariańsku, więc albo eksplodował most, albo bajgiel został odkażony, co nie miało sensu w tym kontekście. W każdym razie przeglądam loty. Mogę wrócić jutro wieczorem.
Nie, przestań. Jest okej. Udało mi się odkryć, kto za tym stał i już nic takiego się nie wydarzy. Obiecuję.
Dobra, ufam ci. Ale jeśli trzeba, wrócę pierwszym samolotem. A jak nie, to widzimy się za kilka tygodni, okej?
Tak, jasne. Dzięki. I powodzenia z Symkariańskim.
Ach, dlaczego jest 7 różnych słów na łazienkę?
Pracownia zamknięta. Niewesoły widok. Muszę się jakoś wślizgnąć, bez ściągania na siebie uwagi.
<coughs> Halo? Rany, ile tu kurzu. Dawno nikogo tu nie było. Podręczniki akademickie Ricka. Chodził na zajęcia wieczorowe, żeby móc zajmować się pracownią. Był nieugięty. Ktoś nie wyłączył świateł. Identyfikator Roxxon Ella Sterling ze zdjęciem Finn. Finn planowała z kimś włamanie do Roxxon. Rozchorował się cały zespół twórców Nuformu. Chwila. Rick był szefem projektu? Jakieś leki. Lek stosowany w przypadku obumierania szpiku. Czyj on jest? Coś za tym jest. Dobra, to jest tajny pokój. To Finn zaprojektowała sprzęt undergroundu. Oboje zaczęliśmy nosić maski. Plik wideo sprzed 6 miesięcy.
Transfer testowy.
Choruje połowa moich ludzi. Krieger udaje, że to nie Nuform. Zróbmy to dzisiaj.
Pozwól. Jesteśmy gotowi?
Musimy być. Już ruszyli w Harlemie dzisiaj. Przed czasem.
Zatruwanie miasta dla kasy.
Ciągle chodzą na skróty. Ignorują raporty bezpieczeństwa. Nie mogą zniszczyć mojej pracy, Finn.
Okej, zniszczymy rdzeń i usuniemy wszystkie dane. Na pewno nie mogą po prostu wytworzyć tego więcej?
Nie. Nie, jeśli załatwimy też zapasy rezerwowe w Jersey. A beze mnie nie będą mieć pojęcia, jak Nuform działa. Projekt zwyczajnie upadnie.
Nagram nas. Coś pójdzie nie tak? Plik trafi prosto do Bugle.
Świetnie. Bierzemy się do dzieła.
Pewnie.
Jeszcze jeden plik.
O, cholera. Nic się nie przesłało. Może telefon się zepsuł. Ten dzień nie może pójść na marne. I nie pójdzie, Rick.
Chcieli zatrzymać projekt związany z Nuformem. Ale coś poszło nie tak. Tu był ostatnio włączony jej telefon. Gdybym go namierzył... Dalej, dalej. Zniknij, zniknij. No dobra.
Tu jest! Nie może uciec!
Wziąłem i zniknąłem, więc się przerazili. Pewnie włączyłem cichy alarm albo coś.
Znajdziemy cię, Spidermanie!
Teraz wyglądasz tak niewinnie.
Niespodzianka, co?
Ej! Ranny! On wciąż tu jest!
Kolejny punkt dla Spidermana.
Rashad, masz tę kasę? Rashad? Niech ktoś sprawdzi, co z nim.
Tamten Spider-Man by się nie chował!
Po tobie.
Niech mi ktoś pomoże!
Więcej ochotników. Łatwiejsze niż myślałem.
Zabijemy cię, robalu! Nie chowaj się! Walcz ze mną!
Teraz wyglądasz tak niewinnie.
Jesteś chłopcem do bicia, pajączku!
Okej, wracam do komputera. Jeśli znajdę jej telefon, może zrozumiem, co się stało z Rickiem i czemu Finn to teraz Tinkerer. Jest! Mam namiary! Powinienem zadzwonić do Gankiego.